Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w grze Mount and Blade Warband. Ja nazywam się DreadlockJ, a to nowa seria, nowy let's play z gry, w którą szczerze nigdy nie grałem, bo grałem w inne Mount and Blade'y, grałem w Mount and Blade'a Ogniem i Mieczem bardzo namiętnie, bardzo długo, ale w Warbanda nigdy nie udało mi się rozegrać, więc zrobimy to teraz wszyscy razem. Witaj w Mount and Blade Warband, poszukiwaczu przygód. Zanim rozpoczniesz grę, musisz stworzyć swoją postać. Pamiętaj, że tradycyjne średniowieczne społeczeństwo ukazane w niniejszej grze zdominowane było przez mężczyzn. Nie znaczy to jednak, że nie możesz zagrać kobietą czy postacią nie mającą szlachetnej krwi. Mężczyźni ze szlachty mają nieco łatwiejszy początek, ale kobiety i przedstawiciele niższych warstw społecznych mogą w grze osiągnąć to samo, chociaż sam początek rozgrywki będzie większym wyzwaniem. Wybierz pierwszy swojej postaci, żeby lepiej się wczuć, postaramy się wybrać mężczyznę i zostaniemy... Twój ojciec był... Hmm. Mój ojciec był podróżującym kupcem. Jesteś synem podróżujących kupców, którzy w poszukiwaniu zysków przenoszą się z miejsca na miejsce. Twoi rodzice byli bogatsi od większości innych kupców i wyedukowali cię tak, jak potrafili. Niestety wiedza, jaką zdobyłeś, nie jest wystarczająca w nawiązaniu wielu przyjaźni w czasie podróży, a życie towarzyskie sprowadza się do krótkich chwil postojów, kiedy można coś komuś sprzedać. W twoim przypadku poznawanie otaczającego świata rozpoczęło się jeszcze przed nauką mówienia i chodzenia. Młodzieńcze lata spędziłeś będąc sługą na dworze arystokracji. Jako dorastającego chłopca wysłano cię na dwór jednego z okolicznych arystokratów. Pierwsze lekcje są nauką uniżoności i oczekiwania na właścicieli majątków. Jednak obserwacje gier w szachy, wysłuchiwania plotek, a nawet poezji o wielkich czynach i dworskiej miłości pozwalają ci poznać dorosły świat konfliktów i konkurencji. Dobrą nauką są również zabawy innych dzieci, które okładały się drewnianymi pałkami imitującymi miecze dorosłych. Potem po wkroczeniu w dorosłość życia zmieniło się tak, jak zwykle to ma miejsce. Stajesz się... O kurczę. Eee, stajemy się przedstawicielem szlachty. Choć poczucie różnic przychodzi niespodziewanie, gdzieś po drodze stajesz się mężczyzną, a świat zaczyna się zmieniać wokół ciebie. Kiedy dołączasz do szlachty na dworze, twoja nauka wiąże się z długimi godzinami spędzonymi na walce bronią, zadawaniu uderzeń i ich przyjmowaniu. Poinformowano cię w zakresie obowiązków względem barona oraz względem tych, którzy pewnego dnia mogą zostać twoimi wasalami. Poza nauką rycerskich ideałów udaje ci się również poznać nieco mniej wyniosłe strony. Opowieści starych wojowników o bezwzględnej polityce, zdrajcach i uzurpatorach. Czy o ludziach, którzy dla osiągnięcia swoich celów uciekają się do podstępu. Wkrótce jednak wszystko ulega zmianie i decydujesz się zostać prawdziwym łowcą przygód. Powód, dla którego podejmujesz tę decyzję, to osobista zemsta, utrata ukochanej osoby, żądza przygód, żądza pieniędzy i władzy, wyrzucenie z domu i będzie to osobista zemsta. Tylko ty znasz powód porzucenia starego życia i zostaniesz poszukiwaczem przygód. Zważywszy na gniew, który płonie w twoim sercu, decyzja o odejściu nie jest zbyt trudna. Pragniesz zemsty, pragniesz sprawiedliwości. Uczynionych ci krzywd nie można już odwrócić, a te długi można spłacić tylko krwią. Dołącz do poszukiwaczy przygód i ruszaj do Calradii.
Jaka będzie polityka zapisu gry? Realistyczna, nie ma wyjścia bez zapisu. A co? No więc oczywiście nasz jest dość zręczny, przede wszystkim silny, jest nawet inteligentny, no i jeszcze raz trochę do siły. Przede wszystkim potężny cios widzę już tu jest. Posługiwanie się bronią możemy do poekspić do plus jeden. Umie też na pewno, myślę, że hmm, perswazja może się przydać. Myślę, że umie zarządzać więźniami. W końcu był przedstawicielem. Oczywiście wpiszemy nasze imię, a jak? No i jeszcze co może takiego umieć? Hmm. No, coś z taktyki potrafi. Myślę, że bez problemu też posługuje się tarczą, skoro walczył. No i, no i, no biegał, trochę biegał, musiał biegać, tak? No i myślę, że żelazna skóra, o tak po prostu. No na pewno jest dużo sprawniejszy w broni. No i myślę, że z łuku też mu się zdarzyło parę razy strzelić. No i to tyle. Ale piękniś. Wylosujemy sobie parę razy. I ewentualnie zmienimy mu zarost. Nie, wygląda cudownie. To jesteśmy my. O kurczę. Eee, przybywasz do Kaladrii, krainy rozdartej pomiędzy królestwa rywalizujące ze sobą o władzę. Przystani dla rycerzy i najemników, rzezimieszków i łowców przygód, z którymi wszyscy zaryzykują życie w pogoni za fortuną, władzą lub sławą. W tym świecie pełnym niebezpieczeństw i wielkich możliwości masz nadzieję zapomnieć o swojej przeszłości i rozpocząć nowe życie. Czujesz, że oto wreszcie klucz do twojego przeznaczenia leży w twoich rękach, że masz wolny wybór i czekają na ciebie wspaniałe przygody z przepełniającymi serce opowieściami o, Kala, o Kalradii i jej królestwach. Królestwo Nordów, Królestwo Rodaków, Kró- Sułtanat Saranicki, Kanat Kergicki, Królestwo Wegirów i Królestwa Swadzi. Myślę, że Królestwo Wegirów to będzie dobra rzecz. Przybywasz z Hal Wegirów z płaskowyżu, po którym szlają się surowe wiatry północy. Te ziemie przez większość roku skute są lodem. Lasy pełne są dającej futra zwierzyny, a rzeki pełne ryb. Najbogatsze ziemie ściągają handlarzy, ci zaś ściągają bandytów. Zdarzyło ci się już zauważyć mroczną postać na włochatym kucu, którego przyglądała się ze śnieżnej grani przejściu karawany. Dlatego widok wież Rejwana w szerokiej dolinie rzeki Boluk bardzo cię ucieszył. Czujesz wyczerpanie, nim udaje ci się znaleźć gospodę w miejscowości Rejwadin, więc szybko zapadasz w sen. Jednakże budzisz się przed świtem w pragnieniu przyjrzenia się okolicy. Wychodzisz na ulice, które wciąż są opuszczone. Nagle słyszysz dźwięk, od którego dostajesz gęsiej skórki, syk ostrza wysuwającego się z pochwy. Ktoś mnie atakuje. No i...
Tak, to zdecydowanie było bardzo realistyczne, kiedy strzeliłem do niego z kuszy z paru chwil. Udało ci się. Nic ci nie jest? Cóż, wygląda na to, że żyjesz. Nie wiem, czy to samo może powiedzieć o twoim przeciwniku. Na ulicach będzie grasowało, grasował jeden złodziej mniej, choć wielu jeszcze pozostało. Może będziesz w stanie mi w czymś pomóc. Porozmawiajmy u mnie w domu. Tutaj, rozumiesz, nie wiadomo kto i co usłyszy. Kobiet zabiera się do swego domu. Po wejściu przez dłuższy czas stoi przy drzwiach, obserwując ulicę. Wreszcie przekonany, że nikt cię nie śledził, podchodzi bliżej, by z tobą porozmawiać. A to ja muszę z nim porozmawiać. A teraz pozwól, że przedstawię ci swoją propozycję. Na wzgórzach zawsze czaili się bandyci przegnani tam przez wojnę, długi czy też z powodu mił- miłości lub zamiłowania do przemocy. Ostatnio jednak stają się coraz bardziej... Yy, ojejku, przepraszam. Yy, chyba zapomniałem stopera włączyć. Tak, zapomniałem stopera włączyć. Eee, starają się coraz bardziej zuchwali. Porzucają swoje obozowiska w dziczy i ruszają do miasta w poszukiwaniu nieświadomych tego ofiar. Dowódca straży twierdzi, że dzieje się tak, ponieważ jego ludzie walczą na granicy królestwa i nie ma komu pilnować ulicy, ale sam nie wiem, jak się do tego odnieść. Najlogiczniejszym wytłumaczeniem wydaje się obecność sojusznika bandytów wewnątrz murów miejskich. Osoby, która pomaga im przenikać do miasta i wskazuje wyjątkowo kuszące cele. Ale wracając do rzeczy, w zeszłym tygodniu porwali mojego brata. Nie wiem, co mojemu bratu strzeliło do głowy. Chłopak z bogatego domu, który w takich czasach sam wędrował po ulicach po zmroku. Cóż, ty robisz to samo, ale jesteś tutaj obcą osobą, która nie wie, jak bardzo źle się tu dzieje. On nie może się w ten sposób tłumaczyć. Jest jednak moją rodziną, więc cóż więc mogę zrobić? Jeśli nie chronisz swych krewniaków, to ludzie zaczną się zastanawiać, czy umiesz, aby dbać o swoje inwestycje, a mnie nie stać na takie wątpliwości. Z pewnością banda przyjdzie żądania okupu, ale nie zamierzam płacić. E, oto moja propozycja. Wyglądasz na osobę mającą niejakie doświadczenie we władaniu mieczem. Co więcej, masz pewnie ogień w żyłach, skoro przybywasz do Kala Koleradi szukać swego szczęścia. Mam zatem następującą prośbę. Zbierz niewielką drużynę, wytrop bandytów w ich kryjówce i daj im nauczkę, której nie zapomną. Odbij mojego brata, a w zamian obdarzę cię odrobiną srebra i mą dozgonną wdzięcznością. Co na to? Oczywiście jesteśmy zainteresowani tą propozycją. Samotnie nie dasz sobie rady. Jeśli próbujesz w pojedynkę wybić całą bandę, to, że tak powiem, myśliwy szybko zmieni się w zwierzynę. Potrzebujesz kilku ochotników. W okolicznych wioskach zawsze znajdzie się kilku chłopów poszukujących pracy bardziej zajmującej niż oranie pola czy noszenie wody. Jeśli im zapłacisz, z pewnością się do ciebie przyłączą. Zatem masz tu sto denarów, to zaliczka na poczet twojej nagrody. Odwiedź pobliskie wsie i wykorzystaj pieniądze, by nająć po pomocników. Myślę, że będziesz potrzebował co najmniej pięciu ludzi. Dobrze, zbiorę ludzi z okolicznych wiosek. Świetnie. Raven Tawerna. Tam mnie znajdziesz, kiedy już zbierzesz całą grupę. Wtedy porozmawiamy i uzgodnimy dalszy plan działania. No okej. Okay. E, mogę sobie obejrzeć w każdym razie. Musimy zebrać pięciu ludzi. E, oczywiście my e, udamy się e, tak na zewnątrz i pojedziemy na przykład do I K. O tutaj.
Ok. No i werbujemy sobie ochotników. Dwóch waegirskich rekrutów, zgadza się, oczywiście bierzemy sobie ich. I jeszcze mamy obok Teba, Tebandra. Tak się nazywa miejscowość. I z Tebandry mam nadzieję, że tam będzie trzech. Bo wtedy nie będziemy musieli udać się do Ulburban. <laughs> Ale śmieszna nazwa. Werbujemy ochotników dwóch. Oczywiście i Ulburban. Oczywiście musimy ominąć pasmo górskie, nie możemy przejść przez same góry, aczkolwiek tak wspinamy się na szczyt wyższy niż to. Okej, banda łupieżców, jakaś grupa wieśniaków. No i werbujemy ochotników. O kurde. Yy, Okej, i możemy wrócić do Rejwadii. No szkoda, że tutaj od razu nie poszedłem, miałbym większą armię. Mam jedenastkę chłopów. Całkiem spora ilość. Jak wygląda mój ekwipunek? Mam dwieście siedemdziesiąt denarów, to całkiem sporo. E, mam już całkiem sporo żołnierzy, jedenastu nas jest łącznie, ale tych dziesięciu waegirskich rekrutów to pewnie jakieś nieopierzone e, chłopi, którzy bardzo, bardzo szybko niestety padną. E, odwieźć tawernę, musimy znaleźć naszego kupca z... Jest Rejwadin. Dobrze, zapolujemy. E, I teraz nowe zadanie. Ok. Bandyci czają się w okolicach. Pokonaj ich, aby dowiedzieć się, gdzie przytrzymują brata. Dobrze, więc musimy opuścić miejsce i znaleźć jakichś bandytów. O, proszę bardzo. Dobrze, możemy zaatakować wroga. Ich jest trochę mniej, ja mam... O, to oni mają toporki. O, i uda nam się może ich pokonać. Tylko gdzie oni są? Eee, gdzieś tu pewnie zaraz są. Są. No i udało mi się go tam lekko strzelić. Dobrze, udało mi się zabić jednego, e, jednego tutaj bandytę. Czy może uda mi się przeładować, chociaż kuszę się strasznie ciężko przeładowywało, z tego co pamiętam. Ale już widzę, że mi wyszło. Aha. No, wyszło czy nie wyszło. Za dużo mi nie zostało tutaj do zrobienia. Ostał się ten jeden. No i mi się udało. Muszę chyba tap tak. Udało mi się pokonać.
Daruję ci życie, ale w zamian chcę informacji. Ty lub twojej kompanii porwali brata znaczącego kupca z miasta. Powiedz, gdzie go ukrywacie i daj słowa, że nie będziesz kłopotać ludzi w tych stronach, a ojdzie, żyć wolno. Niech ci Bóg błogosławi, Panie, niech ci błogosławi. Eee, trzymam w naszej kryjówce niedługo Ulbur, Ulburban. Proszę bardzo, możemy sobie wziąć oczywiście dwadzieścia jeden cztery. Oczywiście no nie jest to nic takiego, możemy wziąć kamienie. E, na pewno jest to dobra broń. No i Ulburban jest i kryjówka porywaczy, tam też się od razu udamy, po to by koniec końców tutaj dać radę. Ciekawe, ile w ogóle nagrywam, bo to tak mnie zainteresowało w jakiś sposób. Zapłaciłem dziesięć. No dobrze, to nie jest za dużo. No, będzie zaraz dwadzieścia minut chyba nagrywki, ale jeszcze nie jestem pewien, więc zrobimy kryjówkę porywaczy i potem być może skończymy. No, jak widać, gra się całkiem przyjemnie. W sumie całkiem podoba mi się ta gra. Jakoś Mount and Blade zawsze lubiłem. Strasznie jestem wolny, ale to pewnie przez tych rekrutów, bo oni nie mają koni. Jakby mieli konie, to byłoby łatwiej, no ale pewnie nie umieją nim jeździć. No dobrze, możemy się wbić. Zobaczymy, czy coś to da. No, też ja nie mam e, konia, czyli znaczy, że szturmujemy coś. Są tam? No, najszybszy to ja nie jestem. Ciekawe, czy tam są. Czy powinni tam być. Będziemy musieli zwolnić paru nich, bo nie wiem, jakoś nie lubię podróżować. Wolałbym jakąś konnicę mieć, kawalerzystów, ale oni no kosztują swoje. Będziemy musieli podjąć się paru prostych zadanek na dworach różnych. O, jest i pierwszy nasz cel. Nawet pierwszych dwóch. Aha. No i nie było to zbyt trudne. Aha, no nie wyszło mi to. No i udało mi się dwa, dwa proste ciosy, a ten we mnie kamieniami rzuca. Dobra, naciągamy kuszę i już naciągnąłem. No to szybko dość. Było dość szybkie. Czyżby już? A nie. To gdzie oni są jeszcze? Coś mi tu nie pasuje. Tam są? No to wygląda. No to było takie dość niezłe pudło. No ale w sumie dobrze, że miałem ich aż tylu, to przynajmniej oni coś zrobili. Już? Cieszycie się? Tak, cieszą się wszyscy, więc jak teraz... Jak nie mogę teraz odejść, czyli jeszcze coś, coś jest nie tak.
Hmm. No oni tu są? A, ojej. Dobrze. E, musiałem ich te naprowadzić. Tak, tak, dobrze. Udało mi się. Ich łupy są moje. Nóż rzeźnicki z hartowanej stali. No ja ma wolę jednak blokować. Plus jedenaście, plus trzynaście, no mam lepsze, plus dwadzieścia dwa, plus dwadzieścia jeden, no to mogę dać swoim ludziom. No ale to nie będzie wełniana czapka. Oczywiście w sumie wezmę, bo ja nie mam czapki, e, więc mogę wziąć taką oto rzecz. Nie mają żadnych tarcz, nie mają nic takiego, więc bez problemu no, udało mi się ich pokonać. Mogę więc wrócić do Reyvadin, po to, żeby dogadać się z kupcem a propos naszego, e, naszego tutaj ten. Ale, ale możemy awansować część rozdziałów. Możemy awansować ich do poziomu wegirskiego piechura. No już zaczynają coś przypominać. Oczywiście dalej do Reyvadinu dążymy. No i tak sobie dążymy. Całkiem przyjemnie się w to gra. To oddamy misję i myślę, że to będzie na tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Mam nadzieję, że na jutro uda mi się nakręcić kolejny odcinek. I czy jest tu kupca? Jest i kupiec z Reyvadinu. Cóż, mój brat dotarł bezpiecznie, dwieście denarów, bardzo dobrze. Mm, oto reszta z nagrody. Pieniądze bardzo się przydadzą. Yy... Kapitan straży. Dobrze, czyli musimy po prostu pokonać... Dobrze. O, czyli mamy coś więcej. Czyli mamy bronić miasto. Dobrze, czyli... Aha, czyli... No oni zabili nam paru ludzi. No, no, no. A, bo to są moi wajgarscy piechociarze i wajgarscy ci. To oni robią trochę roboty. Słyszę, że coś tu się gdzieś dzieje. O, okej. Udało mi się. No i dostałem osiągnięcie do broni, które daje mi... No.
Cieszę się, że coś mi się tam udało zrobić. No i moi drodzy, na to wygląda, że to wszystko. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że kolejny uda mi się dać od razu, szybko. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam was ponownie. Cześć!